Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam zaproponować Wam lekcję, która będzie kontynuacją tej lekcji o patyczakach, czyli omówimy sobie kolejną grupę stawonogów. Już nie będę się powtarzać na temat cech charakterystycznych stawonogów, bo wystarczy obejrzeć początek nagrania na temat patyczaków. Od razu przejdziemy do kolejnej grupy stawonogów, czyli do pajęczaków. No i pajęczaki tak y, kojarzą nam się zazwyczaj z pająkami, ale to jest troszkę szersza grupa organizmów, bo nie tylko do pajęczaków zaliczamy pająki, ale również inne zwierzęta typu kleszcze, które dobrze wiemy, że to są pasożyty zewnętrzne, przenoszące różnego rodzaju choroby, choćby boreliozę. Do pajęczaków zaliczamy również roztocza kurzu domowego, czyli takie maleńkie zwierzątka, których nie widzimy gołym okiem, ale możemy na przykład mieć na nie uczulenie. No i mm, różnego rodzaju pająki, które występują w naszym klimacie, w naszym kraju, choćby krzyżak czy tygrzyk. Różnego rodzaju pająki takie domowe, kątniki. I jeszcze chciałam podać jeden przykład pajęczaka, który bardzo często uczniom myli się ze skorupiakami. Skorupiaki to jest kolejna taka trzecia grupa stawonogów. Tym przykładem właśnie takiego pajęczaka, który bardzo często jest mylony ze skorupiakami, jest skorpion. Także zapamiętajcie, że skorpion, mimo iż tak z zewnątrz przypomina skorupiaka, jest pajęczakiem. Przejdźmy zatem do cech charakterystycznych pajęczaków. Najłatwiej te cechy omówić na przykładzie pająków, bo są tak jakby nam najbardziej znane, najbliższe. Ja mam taki model, którym posługuję się w szkole, ponieważ jest on dość dużych rozmiarów. Nasze krajowe pająki są malutkie, kleszcze tak samo, o roztoczach to już nie wspomnę, więc mam taki gumowy model. Zatem, jakie to cechy możemy wyróżnić charakterystyczne tej grupy? Ciało podzielone jest na dwie części. Jest to głowotułów i odwłok. Widać, że tutaj poruszają się te gumowe jego łapki. To są odnóża kroczne połączone stawowo i w przypadku pajęczaków wyróżniamy właśnie, wszystkie pajęczaki posiadają cztery pary odnóży krocznych, czyli w sumie jest ich osiem, osiem sztuk. Na głowotułowiu widać oczy proste, nie ma natomiast czułków, tak jak było w przypadku owadów. Te zwierzęta nie posiadają czułków. Z przodu widzimy szczękoczułki czyli takie tutaj z samego przodu, i nogogłaszczki, tak? Czyli to są cechy charakterystyczne pajęczaków. W przypadku owadów nie mówiliśmy o takich narządach. Szczękoczułki, nogogłaszczki. No i jeżeli już tutaj mówimy o pająkach, to cecha charakterystyczna większości pająków to jest zdolność do tworzenia pajęczyny, czyli mają tak zwane kądziołki przędne tutaj z tyłu na odwłoku. Ale pamiętajcie, że nie wszystkie pająki tworzą pajęczynę, są takie, które nie wytwarzają pajęczyny. Niemniej jednak my kojarzymy właśnie pająki z tymi kądziołkami przędnymi i, i pajęczyną. Przygotowałam dla Was żywe okazy pająków, które będziemy sobie mogli zaobserwować i właśnie te cechy, o których mówiłam, szczegółowo sobie pooglądać. W tym miejscu chciałam bardzo serdecznie podziękować mojemu znajomemu, który jest właśnie hodowcą pająków, ponieważ te dzisiejsze zwierzątka nie pochodzą absolutnie z mojej hodowli. Patyczaki to była moja hodowla, natomiast dzisiaj korzystam z uprzejmości zaprzyjaźnionego hodowcy pająków. To są ptaszniki, czyli pająki, które naturalnie nie występują w Polsce. Są to gatunki, które wolą cieplejsze rejony świata. Czyli ptaszniki możemy spotkać, przynajmniej te, które ja tutaj dzisiaj posiadam na biurku. Możemy w Brazylii, czy też w Indiach, w Gwatemali, Hondurasie czy Panamie, czyli takie bardziej rejony tropikalne, ponieważ te zwierzęta wymagają i dużej wilgotności powietrza do swojego życia, a także wyższych temperatur, czyli na przykład w zimie, gdyby taki pająk był na wolności, no niestety miałby problem z przetrwaniem. I może tak w skrócie opowiem, jakie tutaj właśnie gatunki dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować. Wszystkie to są ptaszniki. Trzy gatunki mam ptaszników, które prowadzą taki naziemny tryb życia, czyli po prostu są na podłożu sobie bytują, w tym podłożu kopią sobie takie norki albo korzystają już z gotowych norek, na przykład wykopanych przez gryzonie. I mam ptasznika kędzierzawego, Nhandu chromatus, to jest drugi gatunek, i Brazilian Blue, ten Nazywany też jest tarantulą, czyli te trzy gatunki ptasznika naziemnego, to jeszcze raz powtórzę, ptasznik kędzierzawy to jest nazwa polska, to jeden gatunek. Drugi, bardzo popularna jest nazwa angielska, czyli Brazilian Blue, inaczej też tarantula Brazilian Blue. A trzeci Nhandu chromatus, to już jest nazwa łacińska. Podaję nazwy w różnych językach z tego względu, że tak one funkcjonują w sieci i po tych nazwach jak tak jakby najszybciej możecie znaleźć informacje na temat tych gatunków. Dlaczego te trzy gatunki ptaszników omawiam wspólnie? Po pierwsze właśnie ten naziemny tryb życia, który prowadzą. Po drugie, wytrzymują, to są dość takie łatwe w hodowli, wytrzymałe gatunki, wytrzymują temperaturę pokojową. Wcale nie musimy im tam dogrzewać, nie wiem, do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, nie musimy aż takich temperatur zapewniać. Te pająki są samotnikami, czyli po prostu hodujemy je pojedynczo, nie, nie są takimi, że w grupie moglibyśmy przetrzymywać gatunki. Stąd też właśnie te terraria takich niewielkich rozmiarów. Skoro są to pająki naziemne, mają właśnie takie terraria niewielkie, mimo że pająk samica danego gatunku może dorastać wielkości nawet takiej, że tu spokojnie na dłoni by się zmieściła, ale nie potrzebują zbyt wiele miejsca i też nie potrzebują wysokich takich pojemniczków, terrariów, w których by się znajdowały, bo nie potrzebują wspinać się, mogłyby nawet przy różnych upadkach zrobić sobie krzywdę po prostu, przy upadku z wysokości. Co jeszcze możemy dodać, co jest cechą wspólną tych trzech gatunków? To są oczywiście, pamiętajmy, że wszystkie te pająki są jadowite, ale te trzy gatunki przeznaczone są do, dla takich mm, początkujących hodowców, ponieważ są to nieagresywne gatunki, ale pamiętajmy, że y, ogólnie pająki, no to nie porównujmy z patyczakami, że sobie będziemy brać na rękę i, i nosić, głaskać i tak dalej. Pamiętajmy, że tu jednak ostrożność trzeba zachować, mimo że można je hodować w warunkach domowych. Nie są zbyt agresywne, raczej uciekają, unikają konfrontacji, no ale może się to różnie wyglądać. Czasem pająk już taki przystawiony do muru może zaatakować i właśnie wtedy używa tych swoich szczękoczułek, które zakończone są właśnie takimi zębami jadowymi.
I są to gatunki jadowite, dość dużych rozmiarów, jeżeli już osiągną dojrzałość, ale jeżeli nie jesteśmy uczuleni na jad, to nie powinny być jakoś specjalnie groźne dla właściciela, ponieważ porównuje się ich jad do jadu na przykład pszczoły, czyli nie jest on jakoś specjalnie niebezpieczny. No, ale też nie poleca się jakoś, nie wiem, głaskania pająków, yy, zabierania ich na przykład na ręce, noszenia, dlatego że to zobaczymy z bliska, na powierzchni ich ciała, czyli na tych, na chitynowym oskórku, którym są pokryte, szczególnie to ładnie widać na odwłokach y, pająków, znajdują się takie włoski, włoski parzące, które mogą podrażniać skórę. I pająk nawet jak jest w sytuacji zagrożenia, po prostu swoimi odnóżami pociera odwłok i on tak odrzuca te włoski parzące, żeby po prostu odgonić ewentualnego drapieżnika od siebie. I ostatni gatunek, który dzisiaj tutaj mamy, możemy sobie zaobserwować, też jest to ptasznik, ale który pochodzi z Indii, ale prowadzi tryb życia nadrzewny. No i też no, problem jest z polską nazwą, funkcjonuje nazwa łacińska, dlatego taką nazwę podam, ale absolutnie nie wymagam, żeby y, uczyć się nazw łacińskich. W szkole oczywiście podstawowej opieramy się na nazwach polskich, no ale dzisiaj jest taka wyjątkowa lekcja, więc musimy skorzystać z takiego nazewnictwa uniwersalnego, międzynarodowego. Czyli ten ostatni gatunek ptasznika, który mamy okazję dzisiaj sobie zaobserwować, to Poecilotheria miranda, czyli gatunek z Indii, który mieszka w dziuplach drzew, czyli tam, gdzie na przykład kiedyś na przykład były ptaki. On sobie mieszka w dziuplach drzew albo w jakichś szczelinach, więc on potrzebuje już wyższego terrarium, Tako, taki właśnie kawałek jakiegoś pieńka, kory i tam, żeby mógł się wyspinać i sobie spokojnie u nas bytować w mieszkaniu. I ten pająk w odróżnieniu od tych trzech wcześniej omawianych jest przystosowany do hodowli grupowej, czyli nie jest samotnikiem. Jego właśnie można hodować w grupie i tak też się robi, można samego, ale też i właśnie więcej mieć osobników w terrarium. Pająk ten nie wyczesuje włosków parzących, Ale nie polecam go dla początkujących hodowców z tego względu, że jest szybszy niż te trzy wcześniej omawiane i uznaje się go za bardziej agresywnego. A skoro jest bardziej agresywny, no to musimy pamiętać o tym jadzie, który pająk wstrzykuje ofierze albo jakiemuś drapieżnikowi, przed którym się broni. Musimy pamiętać, że ten jad jest jednak silniejszy niż jad tamtych trzech wcześniej omawianych gatunków. Jeżeli tak byśmy chcieli coś więcej sobie powiedzieć o hodowli pająków w domu, no to nie są to zwierzęta, które odżywiałyby się roślinami. Musimy karmić je innymi bezkręgowcami, mimo że nazwa ptasznik wskazuje, że żywią się na przykład ptakami. Zdarza się tak, nawet w podręczniku do biologii w klasie szóstej mamy taki podręcznik, gdzie jest piękne zdjęcie ptasznika, który upolował pisklę. Jednak to się zdarza rzadko. W warunkach takiej hodowli domowej, no to karmimy bezkręgowcami. Zazwyczaj są to owady, na przykład karaczany, świerszcze lub też inne bezkręgowce. I często jest tak, że hodowcy pająków nie kupują im pożywienia gdzieś tam w jakichś sklepach, tylko równocześnie prowadzą hodowlę owadów, które będą służyły jako pokarm właśnie dla ptaszników. Te tutaj gatunki ptaszników, które omawiamy, są akurat karmione karaczanami argentyńskimi, czyli też gatunek, który nie występuje w Polsce naturalnie, gatunek karalucha. Są to owady, które bardzo chętnie rozmnażają się w warunkach takiej hodowli domowej, nie wymagają obecności światła, też nie wymagają jakiejś specjalnie wysokiej temperatury. Temperatura pokojowa im wystarczy, ewentualnie troszkę wyższa. W hodowli występują samce i samice, które bardzo chętnie wydają na świat potomstwo. Lubią zacienione miejsca, więc je przetrzymujemy w jakichś takich, mogą być to pojemniki, mogą być to terraria, ale żeby nie wystawione były na silne jakieś oświetlenie, jakieś promienie słoneczne, ponieważ one chowają się w różnych takich ciemniejszych zakamarkach, no i odżywiają się roślinami. W naszym przypadku no to bardzo chętnie mamy dostęp na przykład do jabłek, więc mogą zjadać obierki z różnego rodzaju owoców, właśnie z jabłek czy też z warzyw. I w ten sposób zapewniamy na bieżąco świeże i z pewnego źródła pożywienie dla naszych pająków. Zatem na zakończenie może podsumujmy najważniejsze informacje, takie nowe terminy, które warto byłoby zapamiętać z dzisiejszej lekcji. Czyli są to głowotułów i odwłok, cztery pary odnóży krocznych, szczękoczułki, nogogłaszczki, kądziołki przędne, skorpiony są pajęczakami. O tym pamiętajmy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiejszej lekcji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.